Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy Might and Magic siedem. Jestem Julius Vandelf i jak zwykle będę waszym gospodarzem. W dzisiejszym odcinku będziemy, co będziemy Nagry fu, nagrywać? Walczyć z hydrami. Mhm. E, dobra. Aha, dobra, mamy, mamy, mamy tam wszystko tutaj potem. Dobra, teraz tak. E, hydry to generalnie są już hardkorowe stworzenia. Hydra powietrza, hydra... Yy, one się dzielą właśnie hydra ognia, hydra, hydra powietrza, hydra wody. One się dzielą po prostu na żywioły, którymi się posługują. Okej, nie ma co, po prostu trzeba z nimi. Problem w tym, że one cholera yy, są na yy, wodzie. Meteory dalej i tak i tak zadaje nam im sporo obrażenia, zwłaszcza z tytułu mistrzostwa, ale niestety yy, tutaj problem polega na tym, że yy, o, dwadzieścia jeden już dostajemy z tytułu, dobra. Z tytułu od mojej postaci głównej. Ała, dobra. A niestety woda pochłania większość takich yy, obrażeń impaktowych, tak? Z tytułu uderzenia o ziemię. No właśnie, nie? Tutaj nie ma tego efektu po prostu obrażeń z yy, obrażeń uderzeniowych, które są obrażeniami tak zwanymi E O E, czyli obszarowymi. Dobra, jedna padła. Wiecie co nawet zrobię? Zróbmy nawet, zrobimy nawet w ten sposób. Chodźmy, wyprowadźmy gdzieś kurde na ten, te hydry. Dobra. Okej. Tobie damy pod yy, domyślne zaklęcie meteory i teraz będziemy po prostu jechać.
Gotowe.
Bo to będzie po prostu najprostsze, co zrobię teraz. O, właśnie widzicie? Część meteorów yy, yy, dostają yy, hydry, yy, które są na lądzie i część meteorów spada na ląd i zadaje tym też im obrażenia obszarowe. Czy splash damage.
Proszę bardzo. No, to to... Mówię, jeżeli wyprowadzimy hydry na ten, na... Na ten, na ląd, to to już nie są w tym momencie, nie stanowią zagrożenia. No dobra. No, i padła kolejna, proszę. Proszę bardzo, można, można. No chodźże tu, cholero. Na ląd. O, brawo. O. Teraz została mniej, bo tutaj część pochłonił ten klif meteorów, ale to i tak i tak jest dużo. O właśnie. O, znowu, pięknie. No i ten, za chwilę już oberwie. Dobra. Następne do golenia. Niech za nami pójdą. No chodźże to. Albo dobra, wiecie co, nie, zróbmy po prostu im to w tym jeziorku, bo chociaż z drugiej strony, kurde, szkoda, bo one, one ten, jak są jak smoki trochę. One do, fajne te, o właśnie. Przedmioty fajne mogą z siebie wyrzucać. Więc ja bym tutaj, kurde, trochę ten... O właśnie, kolejna wyszła ten. Na ląd. Bardzo dobrze. To, że sobie, kurde... O właśnie. <laughs> No właśnie. Tak trochę szkoda, kurde, te hydry yy, marnować, że tak się wyrażę. Żeby umierały w... Dobra. Pawło, nie, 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 Pawlon, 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 ty będziesz musiał ten... Yy... Pójść na odpoczynek z nami.
Tutaj nie możemy odpoczywać.
Eee, bo tak, bo te wieśnioki. No już możemy odpoczywać. No dobra, dobra. Dobra, teraz tak, odnówmy sobie nasze wspomagacze.
No i dalej lecimy na hydry. Z powrotem. Mhm. No chodź tu, chodź tu, piękna. Lecą na... Ojej, jak pięknie. Mówię, hydry, jeśli chodzi o łupy, to są prawie jak smoki. Zaryzykuję nawet stwierdzenie, że to są trochę takie smokowce. Gdzie ta hydra jest? To jest, dobra. Dlaczego tak się y, miotam z góry na dół? Choćby dlatego, żeby uniknąć... O nie, nie mówcie mi, że... O nie, ta hydra sobie wyszła poza siatkę, dobra. Poza mapę sobie wyszła, no dobra. Trudno, jakaś tam strata będzie. Się okazuje, że kurde jakiś zajebisty artefakt, nie? O, zbroja skórzana. Fajnie, bo zbroje skórzane yy, mogą wypaść tutaj naprawdę ciekawe. O... Wiesz co, zróbmy to w ten sposób. O właśnie. Wskaźnikiem jakby sterujemy, pokazujemy, którą hydrę ma, które miejsce ma... E... O właśnie. O to mi chodziło. Dobra. Dobra. Prowadźmy te hydry tutaj znowu. Dobra. Wszystkie są prowadzone na ląd. Bardzo dobrze, bardzo fajnie, to mi się podoba. No i w tym momencie po prostu jesteśmy usatysfakcjonowani. Dobra. Chodźmy trochę na lewo, zobaczmy tutaj w tą stronę, jak wygląda sprawy. Jest, w ogóle przyjrzyjmy ten, przyjrzyjmy nasze łupy, nie? Przyjrzyjmy nasze łupy. Okej.
Hmm.
Dobra, aha, Pawulon. Aha, mieliśmy to sobie rozdać, tak? No to dobra, odczynniki do ciebie. Tutaj to zostaje, odczynniki do ciebie, do, to zostaje, tu do ciebie, tu do ciebie, tu do ciebie, tu do ciebie, tu do ciebie.
Okej, i odczynniki zostają, czyli same kamyczki tutaj też będą. Okej, dobra. E, teraz tak. E, to jest rubin. E, to jest na sprzedaż. Mm, dobra, buty. O Jezu, ale krapy, serio?
Nie ma miejsca.
Spodziewałem się czegoś, kurde, lepszego. Naprawdę spodziewałem się czegoś lepszego po tej grze. Już w tym momencie. No ale widzicie, to jest, kurde, to jest Might and Magic siedem, nie? Że nawet, kurde, na końcu tego, na końcu rozgrywki daje ci po prostu przedmioty z, z pierwszego poziomu. Wypadł z tym eliksirem. Też z tym wypadł. Dobra, trzeba będzie dokupić e, miksturki, to za chwilkę. Dalej. Um, <laughs> Odczynnik na sprzedaż, odczynnik do wykorzystania.
Nie mam pojęcia.
Dobra, to do identyfikacji. Teraz tak, to też do identyfikacji sobie tą, yy, to też na sprzedaż. To damy sobie tutaj te wszystkie te.
Nie mam pojęcia.
O, amulet kolejny, dobra, na sprzedaż. Dobra. Gobliński kordelas, serio? Odporność na magię ziemi, na serio, nic nie ma ciekawego. A, niedobrze. Może. O. Dobra. E, chodź, posprzedawajmy te rzeczy, które tam udało się nam e, zebrać.
Powiem szczerze, że naprawdę zawiodłem się trochę na tej grze, jeśli chodzi o dystrybucję przedmiotów magicznych. Ja rozumiem, że na pierwszych, pierwszych lokacjach to to mogą naprawdę być krapy rzeczywiście. Ale tutaj? No come on!
Mam nadzieję, że nasz wybór zadowala was.
Buty kurwa z pierwszego poziomu, naprawdę?
Dziękuję. Szukacie czegoś ostrego.
W ogóle też przedmiot tutaj... No błagam, Harmony miał lepszą ofertę.
Interesy z wami to czysta przyjemność.
Dobra, tam jeszcze chyba był, z tego co pamiętam tutaj sklep magika, dokładnie.
Wasze zaklęcia są nie do odparcia.
Ciach, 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 ciach.
Interesy z wami to czysta przyjemność.
Ech, kurde molno. No dobra. To mam jakieś poziomy chociaż? No coś tam mamy, nie? Wiecie co? Nie będziemy brać na razie poziomów. Co? Weźmiemy się yy, za nich dopiero trochę później. Okej. Okej, tu są hydry. Ale hydry już na lądzie, więc to one to tam nic specjalnie nam robią. Hmm. Zrobimy tutaj ten. Proszę bardzo.
Hurra!
Triple kill. Dobra, padło.
Dobra, wiecie co? Nie. Ała, ała, ała. Moment. Co się tutaj zepsuło? Tak, tarcza i dobra. Tutaj coś? Nic. Michaelowi trzeba wymienić, kurde, te zbroje. Dobra, e, świątynia.
Czy potrzebujecie leczenia? Strzeżcie się!
Nie ma czego. Dobra, e, wracamy na front. Nie chciałem już e, robić e, odpoczynku, bo nie chciałem się znowu narzucać kolejnych wspomagaczy dla moich tych bohaterów znowu. A po prostu świątynia jest na tyle względnie blisko, że no... Co tu dużo mówić. Nie ma co po prostu tutaj takich akcji odwalać. Dobra, e... Szybko, kurde, giną te hydry. Ja mam tutaj kolejne wejście oczywiście do e, Góry Grzmiącej Pięści, do lochu. Tego głównego lochu tutaj, który się rozciąga pod całym Nighonem. Okej, złota kolczuga. Wiesz co, Michael, e, ja tą kolczugę tobie dam. Ponoć magię wody u ciebie nie jest taki, taki tak aż bardzo potrzebna. Zresztą buffy ci tak i tak najwięcej dają, a tu się tak naprawdę liczy tylko i wyłącznie Eee, klasa pancerza w tym momencie. Dobra. Eee, a, to na sprzedaż. Dobra, coś tutaj. O Boże, serio? No troszkę lepsza tarcza, ale dalej. Łuki z pierwszego poziomu. Ja pier... Nie, to, to jest po prostu już w tym momencie zaplunięcie graczowi w twarz, no. Nie wiadomo ile prawdopodobnie się e, moc i wytrzymałość. E, to nie ma paska. Michael nie ma paska, no to weź sobie pasek z mocą i wytrzymałością. To jest zaplunięcie w, e, graczowi w twarz, bo w tym momencie ja dostaję e, przemieszane przedmioty średniego i niskiego poziomu, które tak naprawdę e, nic nie dają, nic sobą nie reprezentują tak naprawdę. Pierścienie bez efektów, po prostu... Pff. Odporność na magię ognia, no dobra, niech będzie amulet jeden, ale no... Celność plus siedem, no ale no to dalej jest po prostu nic, to jest przedmiot średniego poziomu, takie przedmioty powinny być właśnie średniego poziomu, minimum powinny być. Dla naszych postaci. Eee... Dobra. Póki co nie będę tutaj wchodził do tej góry grzmiącej pięści jeszcze. Mnie najbardziej teraz w tym momencie interesuje... Ee... O, złoto, dobra. Dostanie się na północ. Tutaj. Piękne przejście, kurde, z dnia w noc. O, ptaszki! O, tak. Sobie nie sięgają. Nie ma co.
No, coś jeszcze tutaj poszło. Nic, dobra. Hmm. Właśnie. No, sprawdzić, co kurde nas ten...
Naprawione.
Te ptaszki już potrafią dosolić nieźle, jeśli chodzi o te, o zadawane, zadawanie obrażeń naszym przedmiotom.
Naprawione.
Sprawdzę tylko, czy coś nam tutaj nie zniszczyło z amuletów, pierścieni, raczej nie. Dobra. Ee... W tych górach są ptaszki, nie? No to, to, to nie będę się tutaj... O Boże, serio? Dobra. Wiecie co? Nie, zróbmy to po prostu w ten sposób. Niech oni do nas przylecą. Muszę sobie sprawdzić, sprawdzę tylko oczywiście Wickowi, kurde, zniszczyli.
Naprawione.
Zbroję plus dziesięć, kurde, już miałem plus dwadzieścia sześć zbroję skórzaną, cholera jasna. No cholera! No chodźcie tu, kurde, ptaszyska cholerne, wredne. To są diablo szybkie. Dobra, nie, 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 nie.
Leczenie osłabienia. Leczenie osłabienia. Leczenie osłabienia. Leczenie osłabienia. Power Cure. Na wszystkich. Dobra. No ptaki gromów potrafią dos-, dowalić, ale...
Na pomoc!
Naprawione.
Hmm. Rok? Nie, większy rok, ale to tak już roki są od ptaków gromu lepszymi. W ogóle przypominam, że wszystkie te potwory, większość potworów w serii Might and Magic to jest, są też jednostki z Heroesów, więc tutaj też mamy właśnie, o ile ktoś pamięta, w twierdzy. Uhohoho, ptaki gromów były. Dobra, to lecimy. Nie ma co. Chociaż mam spróbować. O, właśnie. Też ładnie obrywają. No, leczenie.
Czemu się zestrzeliłem tego ptaka, kurde, z tego? Ze skały? No to wygląda. Dobra, póki co mam tą część oczyszczoną. Mm. Na razie tam w drugą stronę nie chcę biec, bo tam są yy, hydry. Właśnie, na tą plażę. Na razie tu nie chcę iść. Chociaż sobie można by. Dlaczego by w sumie nie? Dobra, prześpijmy się w takim razie. O, to jest nawet bardzo był dobry pomysł, bo wtedy się przynajmniej rozjaśniło teraz. Ale plażę, moi drodzy, zrobimy sobie w następnym odcinku. Tak więc ja bym z Vandelf, to było Might Magic siedem i do następnego odcinka. Na razie i cześć!